Kraków, ZSG nr 2. Przed nami kolejna edycja Pojedynku Smaków. W tej odsłonie udział bierze 9 uczestników, ale do kolejnego etapu zakwalifikuje się tylko 5 z nich. Przed kucharzami trudne wyzwanie. Kto z nich okaże się najlepszy?
Dzień dobry, Andrzej Ptasznik, dyrektor Zespołu Szkół Gastronomicznych nr 2 w Krakowie. Witam serdecznie na drugiej edycji Pojedynku Smaków pana Łukasza Grabowskiego, szefa kuchni. Bardzo mi miło.
Pan Łukasz Grabowski, absolwent ZSG nr 2, obecnie jest szefem kuchni w restauracji Allegra. Dzisiaj ma za zadanie pokazać uczestnikom, jak przygotować najlepszą zupę krem. Kucharze, bazując na wiedzy przekazanej przez pana Łukasza, muszą pokazać się z jak najlepszej strony przy gotowaniu swojego dania. W tej edycji poprzeczka zawieszona jest bardzo wysoko.
Jest ze mną pani dyrektor Ewa Konieczna, pani zajmuje się sprawami zawodowymi i pani kierownik Grażyna Kumorek-Mastalerz, która będzie dzisiaj też nadzorowała pracę waszą.
Konkurs podzielony jest na trzy etapy. W dzisiejszym etapie będzie startowało 9 uczestników. Wylosują za chwilkę stanowiska.
Bardzo dziękuję pani profesor za zaproszenie, że mogę dzisiaj przyjechać tutaj z powrotem do szkoły i spłacać dług wdzięczności za edukację. Dzisiaj naszym tymi składnikami dwoma podstawowymi mamy mąkę i mleko, prawda? A trzeci składnik no jest w kopertach ukryty i uczniowie się muszą z nim za chwileczkę zmierzyć. Bardzo miło się dzisiaj pracowało z młodzieżą. Bardzo dziękuję za przygotowanie młodzieży, pani profesor. Mam nadzieję, że takie wydarzenia, panie dyrektorze, przywrócą ten zawód i coraz więcej będzie adeptów, którzy to będą z pasją robić. To jest bardzo ważne.
Dziękuję bardzo panie Łukaszu. Jesteśmy też ogromnie wdzięczni za przybycie i czas poświęcony szkole i przede wszystkim uczniom.
Przystępujemy teraz do losowania. Każdy z uczestników wylosuje numer stanowiska. Po wylosowaniu numeru stanowiska podejdzie do tego stanowiska, gdzie czeka na niego koperta z tym samym numerkiem i w kopercie jest właśnie ukryty składnik.
Moim tajemniczym składnikiem był brokuł. Chciałam od początku go dostać i się udało.
Moim tajnym składnikiem była kapusta włoska i po raz pierwszy, jak ją zobaczyłem, to się totalnie przeraziłem.
Moim składnikiem był kalafior, ale nigdy nie miałem okazji użyć go, ani go ugotować, ani do zupy, ani do dania zasadniczego. Nie byłem zadowolony, jak zobaczyłem, że muszę go jakoś przygotować.
Moim tajemniczym składnikiem był por. Na początku nie wiedziałem za bardzo, jak się za to zabrać, jednak po chwili namysłu stwierdziłem, że zrobię z niego takie sianko.
A także dodam go w części do zupy.
Moim tajemniczym składnikiem była cebula. Wkręciłem ją do bazy do zupy kremu i dopasowałem do tego odpowiednie dodatki.
Moim składnikiem dodatkowym, który musiałem wykorzystać, był seler. Pierwsze jakieś tam 5 minut myślałem, co z tym zrobić. Postanowiłem, że użyję go w postaci chipsów.
Moim tajnym składnikiem był pomidor. Kiedy go zobaczyłem, od razu się nie zdziwiłem, bo wiedziałem, że tak będzie, że najgorszy składnik, który mi nie podchodzi do mojego dania, będzie wybrany przeze mnie.
Moim tajnym składnikiem były buraki i w ogóle się nie spodziewałem buraków. Na początku planowałem pomidory, chciałem coś zrobić z pomidorów, no ale dostałem buraki, trzeba się było przystosować do tego, co jest.
Moim tajemniczym składnikiem była pietruszka. Jak zobaczyłem to na kartce, to się ucieszyłem trochę. Ta właśnie pietruszka dodała mi trochę pewności siebie, bo wiedziałem, co z niej mogę zrobić.
Wylosowaliście już ukryty składnik, każdy już go zna. Czas na wykonanie zadania to 120 minut. Czas start. Powodzenia.
Podsumujmy. Składnikami głównymi będzie mąka i mleko. Ponadto uczestnicy będą musieli stawić czoła wyzwaniu, jakim jest ukryty składnik. Na wykonanie zadania kucharze mają 120 minut.
Wiktor, pochwal się, co miałeś tajemniczym składnikiem?
No, kapusta włoska.
Kapusta włoska, super, ambitnie.
Próbuję ją wkomponować do kremu z białych warzyw.
Okej, czyli ona będzie jakby wypełnieniem smaku z pire z białych warzyw. Okej, co będzie wchodziło w skład tego pire?
Por, cebula podsmażona, gotowany seler, pietruszka pieczona.
I nasz składnik.
Na składnik główny i jeszcze por będzie robiony, ja trochę się zainspirowałem panem i tą
Siankiem, dobrze. Uważam, że masz bardzo ciężki, aczkolwiek ambitny produkt, który może się świetnie obronić na talerzu w bazie kremowej, ok? Powodzenia.
Najprostszą rzeczą według mnie było ogólnie przygotowanie tej zupy. Zupa nie jest zbytnio wymagająca, wystarczyło bardzo kilka prostych rzeczy zrobić, podsmażyć cebulę i selera ugotować, to wszystko zblendować i to praktycznie cała zupa. A najtrudniejszą rzeczą było skomponowanie tego wszystkiego, żeby to jakoś ładnie wyglądało, przystępnie dla oka i jeszcze dobrze smakowało i nic się nie zaburzyło.
Co masz zamiar z niego zrobić?
Zamierzam go upiec przyprawami, a potem zblendować do zupy krem i potem już
Połączyć z bazą.
połączyć z bazą.
Okej. Główny składnik będzie jako, ten kalafior będzie twoim głównym składnikiem.
Doprawić. Tak.
Okej, fajnie. No to powodzenia.
Dzisiaj najtrudniejsze dla mnie było to, żeby wyczuć doprawienie przyprawy do kalafiora. Najłatwiejsze było robienie zupy, ponieważ nie wymagało to jakichś szczególnych umiejętności.
Co zamierzasz zrobić z brokułem jako głównym składnikiem? Jak go chcesz przetworzyć? Jaką obróbkę nad nim
Gotuję go. Chcę go potem zblendować, ale nie całego, żeby były kawałki, takie elementy chrupiące.
Tak.
I do tego warzywa, resztę warzyw blenduję. Najtrudniejszym zadaniem w dzisiejszym etapie było udekorowanie potrawy, a najłatwiejszym przyrządzenie bazy pod zupę.
Czyli Maćku, u Ciebie jakim jest ten składnik tajemniczy? Seler, okej. I co zamierzasz z nim zrobić dzisiaj?
Zastanawiałem się nad chipsami, albo mogę też zrobić z nich w sumie jakąś piankę, albo coś takiego, jeszcze nie jestem pewny.
Tak.
Jeszcze mam kruszonkę pietruszkową i będę robił zupę cebulową.
Tak.
Największą trudność w dzisiejszym dniu sprawiło mi zapisywanie na pewno tych wszystkich uwag podczas instruktażu i później ich zastosowanie.
Szefowie, przypominam o waszym czasie. Została wam godzina czasu jeszcze do zakończenia rywalizacji. Pierwsza AKP z takim numerem klasy zaczynałem edukację tutaj w szkole. Po skończeniu szkoły zacząłem gotować w à la carte, ale szybko spodobało mi się gotowanie w tak zwanym serwisie bankietowym, czyli kontakt z konsumentem, z jego emocjami, z jego wydarzeniem życiowym. Bardzo to sobie cenię, także tak już działam ponad 20 lat w bankiecie i daje mi to bardzo dużą satysfakcję. No a dzisiaj mam przyjemność wracać do murów szkoły, gdzie mam przyjemność spłacić dług wdzięczności tym murom i tym nauczycielom i tym uczniom, którzy teraz tutaj przychodzą po mnie.
Młodym kucharzom została tylko godzina. Wszyscy intensywnie pracują nad tym, żeby zdążyć na czas. Rywalizacja staje się coraz bardziej zacięta.
Ilia, jaką zupę przygotowujesz na dzisiejszy konkurs?
Będę gotował zupę kremową. Jedna część będzie z brokułu, druga z kalafioru.
Czyli mieszana taka, prawda?
No, tak.
Kalafiorowo-brokułowa. A który był twój składnik ukryty?
Ukrytym składnikiem był pomidor i na razie jest w piekarniku i się suszy.
A jak zostanie wykorzystany?
Jako dekoracja na górze.
Jako dekoracja do zupy.
Michał, jaki twój składnik jest ukryty?
Składnik ukryty, jaki dostałem, to jest cebula.
Cebula. Będzie smacznie?
Na pewno.
Będzie. A widzę, że zainspirował cię pan Łukasz.
Dokładnie, zainspirował mnie. Cebulę zrobiłem, poddusiłem dokładnie tak jak pan Łukasz. I bazę zrobię tak samo, tylko dodatki zupełnie zmienię. W dodatkach znajdzie się gąbka słonecznikowa.
O,
Do tego będzie pieczony burak, wcześniej marynowany w occie balsamicznym i tam lekkich przyprawach. I jeszcze do koloru, żeby przełamać tą biel, będzie oliwa pietruszkowo-koperkowa.
brzmi smacznie. Mhm.
Najtrudniejszym elementem w dzisiejszym zadaniu było wymyślenie dania, które przygotowywaliśmy i skomponowanie jego w głowie, jak i również jego wydanie i jego prezentacja na talerzu.
Słuchajcie, zostało 30 minut. Przyspieszyć proszę tempo. Nie wystarczy wydać potrawy, trzeba jeszcze w czasie posprzątać stanowiska. Igor, jaki składnik dodatkowy dostałeś?
Kalafior.
Kalafior. Tak. Co z nim zrobiłeś?
Upiekłem go w piekarniku z oliwą, z przyprawami i teraz będę go blendował już na krem gładki.
Rozumiem. Jaki dodatek przewidziałeś do tego kremu?
Tutaj opalaną cebulkę z nasionami dyni i słonecznika.
Mhm.
I to będzie cała w sumie dekoracja. Do tego będę musiał jeszcze tylko krem jakoś doprawić.
Myślisz, że zaskoczysz nas czymś smakiem albo...
Myślę, że może mi się udać.
Kuba, jaki twój składnik dodatkowy? Ukryty.
Składnik ukryty były buraki. I postanowiłem, tak.
To widać, czyli już je dodałeś, czyli nie martwimy się o...
Tak, już tak naprawdę krem jest gotowy, tylko teraz robię dodatki.
Na jakim etapie jesteś?
Mogę już być na niedługo w sumie wydawania teraz.
Super. Myślisz, że będzie smacznie?
Myślę, że no może być.
Podczas konkursu towarzyszyło mi wiele emocji. Myślę, że najtrudniejszym było udekorowanie samej potrawy, ale także i sporządzenie, doprawienie odpowiednie, aby każdemu z jurorów zasmakowało.
Myślisz, że idzie ci dobrze dzisiaj?
Tak, myślę, że tak. Konkurencja jest zawzięta, ale myślę, że dam radę też.
Czas dobiega końca. Uczestnicy dekorują swoje dania i przygotowują się już do oceny jury.
Witamy, cześć Maciek.
Witam.
I pochwal się, co to mamy tutaj przygotowane przez Ciebie.
Przygotowałem dla Państwa zupę krem z cebuli. Do tego mamy gąbkę jadalną z takim aromatem czosnku. Do tego mamy kruszonkę pietruszkową, selera, mojego dodatkowego składnika. Zrobiłem chipsy, zrobiłem także tiul i na przełamanie do ozdoby użyłem koperku, który po prostu umieściłem w takim małym pęczku z boku talerza.
Mieściłeś się w czasie.
Tak, nie ma bez problemu.
Czy myślisz, że abyś miał więcej czasu, mógłbyś coś jeszcze więcej wykonać? Czy ten czas był dla Ciebie już wystarczający?
Myślę, że tego czasu dla mnie nawet było zanadto, bo wszystko, co miałem zaplanowane i nawet więcej, zrobiłem w tym czasie.
To gratulacje dla Ciebie, bo potrafiłeś operować czasem i zadysponować z nim właściwie. Chwal się, co nam przygotowałeś.
To jest zupa krem z białych warzyw. Jest tutaj pietruszka, seler, por, cebula I kapusta włoska.
Brałeś pod uwagę balans smaku, dokładając właśnie tą kapustkę do...
Tak, nie jest jej dużo. Dałem jej dosłownie z 20 gramów, co daje leciutki smak, ale i tak wszystko jest bardzo delikatne. I brzanki są właśnie, żeby dodać trochę słoności i chrupkości temu daniu.
Przygotowałem krem na bazie cebuli. Udekorowałem go gąbką ze słonecznika. Jest również podany z marynowanym burakiem, który wcześniej został upieczony. Mamy również oliwę pietruszkową i jest posypany czarnuszkiem.
Jest w domu zupy?
Zupy? Rzadko, raczej w domu u mnie są bardziej takie mięsiste dania, bo jest trzech mężczyzn.
Ale musimy o tym pamiętać, że zupa dostarcza do organizmu bardzo dużo minerałów, bo jest witamin, bo te składniki, z których są, to są wskazane i musimy je pamiętać, że w codziennej diecie powinniśmy ich używać.
Przygotowałem zupę z burakiem gęszczaną, z marchewką, z cebulą i z boczkiem zapiekanym w miodzie.
Jesteś zadowolony z tego, co wykonałeś? Co ci sprawiło problem?
Myślę, nie byłem gotowy na buraka, no ale poradziłem sobie z tym, co miałem. Tak.
Na talerzu znajduje się zupa krem, same chipsy z pietruszki, trochę bazylii, oliwa pietruszkowa i kruszonka z pietruszki chleba.
Przygotowałem krem z cebuli z dodatkiem pora. Moim właśnie tajemniczym składnikiem był por. Całość jest posypana podprażonymi pestkami dyni, a także siankiem z właśnie pora. Znajduje się tam także kruszonka z koperku i jest też chips koperkowy.
Co z tego, co dzisiaj się nauczyłeś, wykorzystasz w przyszłości?
Myślę, że wszystko właśnie, co na dzisiejszych zajęciach się tutaj przewinęło, będę wykorzystywał w swojej przyszłości. Naprawdę przydatna jest to wiedza.
Zapraszamy, Ilian, do nas. Pochwal się, co nam przygotowałeś, jaki twój składnik był tajemniczym składnikiem?
Moim tajemniczym składnikiem był pomidor, a przygotowałem ja zupę krem z brokułów i kalafioru.
Co było największą trudnością w tej zupie?
Raczej połączyć krem z brokułów i kalafioru razem, no i dodać do tego wszystkiego pomidory.
Przygotowałem krem z kalafiora, który był zaprawiany z tym sosem beszamelowym, którego się uczyliśmy dzisiaj właśnie robić. No i do ozdoby dałem opaloną cebulę posypaną ziarnami, pestkami dyni i słonecznika.
Myślisz, że w swoich pracach kulinarnych wykorzystasz tą technikę gotowania zup?
Myślę, że tak. Ta zupa jest naprawdę <laughs> bardzo, bardzo dobra.
Dzisiaj przygotowałam zupę na bazie wywaru i beszamelu. Jest to zupa warzywna z brokułem, z marchewką, pietruszką i selerem. Moim głównym składnikiem był brokuł.
Co ci sprawiło problem przy sporządzaniu tego typu zupy?
Zamierzałam uzyskać inny kolor. Myślę, że dałam za dużo marchewki, co się przyczyniło do innego koloru, ale i tak jestem zadowolona.
Powiedz mi, jak zajęcia z szefem dzisiaj?
Bardzo ciekawe, bardzo fajne i dużo nowej wiedzy, którą myślę, że wykorzystam nawet i w domu.
Warsztaty. Szanowna komisjo, przed Wami ogromnie ciężkie zadanie. Wśród tych pięknych, zrobionych potraw powiem, że byłoby mi ciężko wytypować, ale mam już swojego typy. Ten pierwszy chłopak, który oddał, słuchajcie, to rzeczywiście ten smak i tego aromatu, i lepkości, i wszystkiego, i takie błogie dla podniebienia, to rzeczywiście dla mnie to pierwsze było najlepsze. Michał też fajnie wykonał.
Ja się zgodzę z panem dyrektorem. Dla mnie też najlepiej wykonał dzisiaj zadanie chłopak numer 1, Maciek, który wykonywał krem z cebuli, ale również bardzo dobrze Michał, który również robił krem z cebuli, czyli to jest to danie. Bardzo smakował mi krem z buraka w wykonaniu Kuby. Także uważam, że na wyróżnienie i przejście do następnego etapu zasługuje Patrycja, która wykonała ciekawy zestaw z warzyw, krem z warzyw mieszanych, bo oni wszyscy wykorzystali, składniki. Natomiast jest sprawa tego rodzaju, że trzeba zachować tę równowagę między składnikami.
Bardzo dziękuję. Pani dyrektor, zawsze pani pięknie to oceniała, naprawdę super i cieszę się bardzo, pani dyrektor, że mamy też podobne gusty i kubki smakowe.
Moim zdaniem na pierwsze miejsce dzisiaj wygrywa Michał z kremem cebulowym. Dlaczego? Dlatego, że tu najlepiej są połączone smaki. On się bawił tym daniem, nie tylko połączył dobrze konsystencję, ale również są właśnie dobrze wyważone smaki słone, słodkie i kwaśne i to zrobiło naprawdę dobrą pracę, jeśli chodzi o wykonanie końcowe. Na drugim miejscu zaraz właśnie ten Maciek, który jak widać cukiernik gotować też potrafi, zna tekstury, wie o czym, wie co robi. Wie co robi, widać, że gotuje nie od wczoraj i po prostu dzisiaj też pokazał wysoką klasę.
To też mnie bardzo cieszy. Na trzecim miejscu bym chyba Michała podkreśliła. To właśnie ten chłopak, który dzisiaj w ostatniej chwili zgodził się wystartować i też bardzo dobrze się spisał moim zdaniem. Też tutaj są różne techniki zachowane, zadbał o kolory, o połączenia. No i wyróżnić na pewno trzeba ten krem z buraków i Patrycji krem z brokuła, który też zasługuje na uwagę.
Muszę podkreślić, że gratuluję wszystkim uczniom, którzy wystartowali, zmierzyli się. Podkreślmy to, że większość tych osób miała pierwszy raz możliwość tą techniką pracować, a więc coś, co zrobiliśmy na warsztatach, zaraz musieli przez siebie przepuścić i wcielić to w życie, jak ja to mówię. A więc gratuluję wszystkim, ale najbardziej obronił się właśnie talerz tutaj tego chłopaka. Bardzo mi się podoba, jak pracował, jak zbalansował danie. Przede wszystkim wziął pod uwagę sugestie, które mu podpowiadałem. Bardzo mi się to podobało. Nie dość, że właśnie aksamitność kremu do chrupkości buraka, a więc jedząc całą potrawę, wyczujemy różne faktury, tak ważne w kompozycji całego dania. Drugim talerzem dzisiejszego dnia dla mnie jest ten talerz, bo tutaj bardzo mi się spodobała też właśnie dobór dodatków. To jest to, co też z uczniami rozmawiałem, właśnie umiejętność skomponowania całości talerza. Mieliśmy w dzisiejszym całym zestawieniu 3 zupy cebulowe krem. Każda była inna, bo miała inne dodatki, tak? No i właśnie po kolei tamten talerz był dla mnie pierwszy, ten był drugi. Ta chrupkość słonecznika, sianko spora, wybalansowanie tej kruszonki z pietruszki i aksamitność, czyli proporcja głównego składniku do kremu śmietanowego była idealnie zastosowana. Trzecim talerzem dla mnie dzisiaj jest talerz ten z buraka, bo bardzo, bardzo się dobrze też obronił. Jedyną może rzeczą, którą bym tutaj do tego dania chciał dołożyć, to właśnie może taki ser twarogowy. Kiedy mamy skarmelizowanego buraka, powinno dostać się coś kwaskowego. No i dwie równe potrawy. Potrawa tutaj tego kolegi, który jest cukiernikiem, świetnie to zrobił. No i tutaj talerz też tej Patrycji naszej. Wszystkie te cztery talerze, które nam tutaj zostają, one nie są złe, one są bardzo dobre, aczkolwiek gdzieś zabrakło tego detalizmu. No ten detalizm jest potrzebny i jak się okazuje, że może w banalnej potrawie jak zupa, jak ważne jest to, co z nimi rozmawiałem, to wybalansowanie, ta proporcja, ten dodatek, który idealnie nam pokazał w trzech jednakowych zupach cebulowych, specjalnieśmy je tak prawie ustawili, a jak bardzo duże znaczenie ma właśnie ta wkładka, ten dodatek.
Reasumując, ja zaprosimy zaraz na koniec dzisiejszej edycji. Pan szef ogłosi wyniki. To będzie tak dla nas też zaszczyt ogromny.
Bardzo dziękuję za dzisiejszą edycję Pojedynek Smaków. Dla mnie to najważniejsza rola, żeby określić tego pierwszego. Ten, który to pierwsze miejsce zdobył. Jesteście wszyscy wygrani. Tylko ten jeden musi być wyłoniony i jest to Michał Świątkowski. Michale, zapraszam Cię. Gratuluję Ci bardzo, cieszę się bardzo. Szefie, zapraszam. Proszę.
No, chciałbym podsumować Twoją dzisiejszą pracę jako dzisiaj, która najlepiej obroniła się tutaj. Przede wszystkim zastosowałeś techniki, które naprawdę dokładnie, które dzisiaj przerabialiśmy na szkoleniach. Kompozycja dania bardzo dobrze się broni, czyli aksamitna faktura kremu, chrupiący burak z przełamaniem smaku, dodatki, które do tego użyłeś. Także dzisiejszy to jest najlepszy broniący się talerz pod względem smakowym, estetycznym, odcinającym się kolorami z faktury talerza, także gratuluję. Jesteś bezpieczny.
I od pani
Gratuluję.
Bardzo dziękuję.
Do następnej edycji przechodzi Michał G., który robił krem z cebuli, oraz Patrycja, która robiła krem z warzyw z przeważającej części z brokuła.
I do jutrzejszego etapu przechodzi Maciek i przechodzi Jakub N.
Droga młodzieży, bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą edycję Pojedynek Smaków. Jestem ogromnie z Was dumny, że tak pięknie wystartowaliście, pokazaliście swoje możliwości. Szefowi kuchni, panu Łukaszowi Grabowskiemu bardzo dziękuję za poświęcony czas, za inspirację, za warsztaty i za cały poświęcony czas tutaj w naszej kochanej szkole. Pani dyrektor za ocenę i za czas poświęcony, pani kierownik również za przygotowanie i czas. Moi mili, bardzo Wam dziękuję jeszcze raz. Wszystkich zapraszam serdecznie na kolejny etap konkursu Pojedynek Smaków.
A już w kolejnym etapie.
Michał, dlaczego tak biegasz strasznie?
Będzie ciekawie na temat, myślę, że smacznie.
Więc kończmy powolutku.
Niestety nie udało mi się przejść do kolejnego etapu pojedynku smaków. To jest z powodu tego, że za mało soli dodałem do swojego dania.
Nie udało mi się przejść do następnego etapu, tego, że przesadziłem z przyprawami w zaprawie.
No i nie przeszedłem do następnego etapu. Zadecydowało o tym tekstura mojej potrawy.
Niestety nie zakwalifikowałem się do drugiego etapu. No myślę, że przez to, że ten krem był nie aż tak mocno esencjonalny, nie był aż tak mocny w smaku, był bardzo delikatny.